Każdy z nas, przedsiębiorców, wie, jak czasochłonne, kosztochłonne jest zdobywanie kontaktów do osób, na których nam zależy w biznesie. Celowo użyłem słowa zdobywanie, ponieważ trzeba zdobyć te kontakty. To nie jest tak, że one do nas przyjdą. Trzeba wykonać konkretne działania, pokonać jakieś różne okoliczności do tego, żeby dany kontakt zdobyć. To trwa. Trwa. Czasem jest to krótszy okres, czasem jest dłuższy, ale nie unikniemy tego, że to trwa. I jeżeli chodzi o docieranie do konkretnych osób, to czasami zanim dotrzemy do właściwej, potrzeba nam tego czasu, żeby zbudować gdzieś relacje, ponieważ w biznesie wiemy doskonale, że nie każdy daje do siebie łatwy, szybki dostęp. Budujemy biznes przede wszystkim w oparciu o zaufanie, więc spotykamy się, rozmawiamy i działamy, współpracujemy, sprzedajemy lub kupujemy od osób w większości, do których mamy zbudowane zaufanie, do których nasza relacja już jest na tyle rozbudowana, że możemy sobie na to pozwolić. Tak działa większość przedsiębiorców. Są też tacy, którzy kupują, sprzedają na chłodno, ich to nie obchodzi. Natomiast nie wszystko jest dla wszystkich. Ja rozmawiam z Tobą, jeżeli słuchasz, jeżeli oglądasz, to prawdopodobnie jest to dla Ciebie temat, ponieważ przez wiele lat zajmuję się właśnie budowaniem relacji jakościowych, wartościowych, jeżeli chodzi o biznes i rekomendacjami. Łączę ludzi kontaktami. Cały czas mam bardzo, bardzo dużo telefonów, kontaktów od ludzi, którzy potrzebują innych kontaktów. Czyli ktoś się do mnie odzywa: Waldek potrzebuje kontaktu, bo Ty go na pewno masz. Ja mówię, no, czy na pewno to jeszcze nie wiem, no ale mów, co potrzebujesz. Tak to wygląda, że szukamy i ułatwiamy sobie drogę. Natomiast jest narzędzie świetne, które nie jest platformą społecznościową, które nie jest w żaden sposób zaśmiecane. No bo jeżeli wejdziemy na jakąkolwiek platformę społecznościową, no to zazwyczaj mamy pierdyliard wpisów od ludzi, informacji, co robią, jak robią, dlaczego robią. Oczywiście wszystko jest piękne, ubarwione, teraz AI to generuje, treści, grafiki, filmy. Nie wiemy tak naprawdę, co jest prawdą.
Super. Jest przesyt. Nie wiesz. Nawet jak wrzucisz informację, że kogoś szukasz, możesz nie dotrzeć do tej właściwej osoby, bo ludzie, którzy posiadają ten kontakt, mogą nawet tam nie siedzieć, nie być, nie czekać, że ty wrzucisz, że będziesz szukał tego kontaktu. Ty też nie wiesz, kto wśród znajomych prawdopodobnie może mieć ten kontakt. Tobie się może wydawać, że o ten ma dużo kontaktów, o ten jest w takim środowisku, ten może mieć. Uruchamiasz, wiadomo, jak dobrze zadzwonisz, to szybko w miarę zdobędziesz ten kontakt. Natomiast uruchamiasz całą lawinę, nagle się okazuje, że wszyscy gdzieś tam szukają, dostajesz jakieś tam kontakty, nie zawsze one są tymi, na których ci zależy, bo dalej musisz się z kimś spotkać, porozmawiać i może ci to wydłużyć czas, a może wręcz nawet spowodować dziwne jakieś reakcje na zasadzie, dlaczego akurat do tej osoby, mogą być jakieś różne domniemania. Nie zawsze w biznesie też chcemy pokazać, z kim chcemy się spotkać, z kim współpracujemy, z kim chcemy porozmawiać, do czego dążymy. Są to nasze tajemnice biznesowe, więc jeżeli wiesz, o czym mówię, to wiesz, o czym mówię. Jeżeli nie wiesz, nie rozumiesz jeszcze tego, to może to jeszcze nie jest ten czas twój w biznesie do tego typu współpracy. Czasami się działa z różnymi osobami i w kontekście nawet twojej marki, budowania na początku pewnych działań, weryfikujesz pewne rzeczy. Niekoniecznie informacja na rynku, w szerokim środowisku biznesowym jest istotna o tym, co i z kim robisz, bo chcesz to utrzymać w tajemnicy, więc czasami trzeba to zrobić bardzo delikatnie, żeby do kogoś dotrzeć i porozmawiać. I teraz co się dzieje dalej? Na wielu portalach, na których jesteś, masz pierdyliard reklam. Nie możesz się przez to przebić. Ludzie są już tym zmęczeni. Jest fajna aplikacja Biznnect. Możesz dołączyć, opłacić, bo ona kosztuje. Jest to narzędzie biznesowe, więc ono kosztuje. Natomiast masz możliwość spróbowania bezpłatnie. No bo dlaczego masz kupować coś, co jest dla ciebie obce, nieznane? Sprawdź, przetestuj przez miesiąc, całkowicie za free i stwierdzisz, ok, fajne narzędzie, nie fajne narzędzie, przyda mi się, pomoże, dotrę, nie dotrę. A może to ktoś do mnie dotrze, ponieważ funkcjonalności jest wiele. O tym wszystkim dowiesz się na webinarach, które organizuję, żeby Ci pokazać funkcjonalności, żeby Ci omówić możliwości biznesowe, możliwości współpracy, rozwoju tej aplikacji. O tym wszystkim dowiesz się z wpisów, jeżeli wejdziesz na stronę, czy na profile społecznościowe, czy z filmów, które nagrywam. Te informacje są odrębnymi, nie tutaj istotnymi. Tutaj zarzucam Ci temat po to, żeby Cię zaciekawić nim. Ponieważ sama aplikacja ma kilka funkcjonalności, ona też będzie rozwijana, ponieważ wszystkie aplikacje dzisiaj w obszarach biznesowych rozwija się. Jeżeli mamy klientów, odbiorców, to wiemy, co potrzeba. I tak samo jest tutaj. Ja jestem partnerem biznesowym, będę zgłaszał do twórców aplikacji informacje, czego potrzebują nasi klienci i możemy wtedy rozwijać aplikację. Ale aplikacja musi być używana, dlatego przetestuj, sprawdź.
Daj mi znać, co o niej myślisz, rejestrując się, podaj mój kod polecający, ponieważ wtedy jesteśmy w jednej sieci i będziemy mieć ten kontakt, pomogę Ci nauczyć się, zaopiekuję się, przeszkolę jak będzie trzeba, podpowiem, co zrobić, żeby mieć tę aplikację też za darmo cały czas, ponieważ to, że ona kosztuje miesięczną subskrypcję, miesięczny abonament, nie znaczy, że Ty musisz co miesiąc za nią płacić, ponieważ możesz ją rozwinąć w taki sposób, rekomendując, że będziesz ją mieć za darmo. A tak naprawdę biznes zrobisz i zarobisz na tych kontaktach, które pozyskasz. Aplikacja dzięki temu, że działa algorytm, wyszukuje konkretny NIP, konkretną firmę, konkretną branżę, pozwala Ci dotrzeć bardzo szybko do konkretnej osoby. Ponieważ w aplikacji dajemy informacje o tym, do kogo posiadamy kontakty, więc też stajemy się atrakcyjni dla innych, więc do nas mogą docierać osoby, które czegoś potrzebują w biznesie. A jako przedsiębiorca już będziesz wiedzieć, jak z takim kontaktem, który się do Ciebie odezwał, z taką osobą, co zrobić, jak sobie poradzić, jak zarekomendować i ewentualnie co biznesowo Ty możesz na tym uzyskać. Także zostawiam Cię z tym tematem. Jeżeli masz ochotę, zapraszam Cię na webinar. Jeżeli masz ochotę porozmawiać ze mną, odezwij się i działajmy, bądźmy razem w jednej sieci, ogólnopolskiej sieci Biznnect. Cześć!